Witam serdecznie, jestem Forest Travel, a podróże to moja pasja. Zapraszam serdecznie Was do oglądania moich przygód.
No witajcie kolejnego dnia, w ten deszczowy poranek, trzecia w nocy prawie. Ja będę dzisiaj jechał do Elli. No i jestem już na dworcu, niby ma być pociąg trzecia trzydzieści, ale zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze w ogóle kasy biletowe pozamykane. No, zamówiłem tego pick-upa, pick, pick me raczej. Na początku się nikt nie, nie zgłaszał, później sam się zgłosił, zaczął do mnie dzwonić. Ja tam nie chciałem go brać, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Że tak raptem zaczął dzwonić i spotkał mnie, jak już schodziłem do, z hotelu, z tego z dołu i mnie wziął. No dobrze nawet, że przyjechał, bo, bo, bo tak pada, że miałbym iść pół godziny w tym deszczu, to by była masakra. No ale już jestem. Mam nadzieję, że ten pociąg będzie jechał zgodnie z planem i że kupię bilet. No i najlepiej tym pociągiem właśnie jechać o czwartej. Ten pociąg jest o czwartej, nie trzecia trzydzieści. No ale dobrze jest, bo mało ludzi tu zaczyna swoją trasę, a później to wsiadają ludzie, ale wczoraj o jedenastej jak jechali, to już był pełny pociąg. Ja jechałem te yy, dwadzieścia kilometrów, czterdzieści minut, to już był pełny pociąg, ludzie byli no ściśnięci, niektórzy siedzieli na podłodze, jak znaleźli trochę miejsca, a niektórzy stali. I tak siedem czy osiem godzin, czy nawet dziewięć, bo ten pociąg też ma opóźnienia. Ten jedzie dziesięć, z góry już wiadomo, że dziesięć, bo to nie jest niby pośpieszny. Tamte są pośpieszne, no ale lepiej jechać wcześniej. Będę o trzynastej, tamten był po siedemnastej. Więc moim zdaniem jest to dobry wybór, jechać o czwartej. Jestem w pociągu, który będzie jechał do Ella. I zobaczcie, pustki. Ten o czwartej nic nie jedzie. Jadę trzecią klasą. Dopiero później podobno ludzie wsiadają. Więc kurna spoko. Bo wczoraj co się działo, mogliście zobaczyć trochę na filmie moim, jak jechałem do Gampoli. To była tragedia. I teraz jest spoko. Jest spoko, jest pusto. Można jechać. No, na początku nie będzie widoków żadnych, ale widoki się podobno zaczynają później. Dobra, może jakieś lepsze miejsce sobie wybiorę, żeby mieć dobry widok, nie? Czy tutaj?
Czy te... Tu widzę, że szyba trochę zbita. Czy później otworzę. No i dobra, i przygoda. Czas zacząć. dziesięć godzin pociągiem do Ella. Ale widoki później podobno będą przepiękne. Plantacje herbaty, góry. Więc warto. Warto było wstać rano, bo mówię, chociaż te pół trasy będę siedział, a nie stał od początku. Znaczy i tak będę chyba siedział, bo jak sobie zajmę miejsce, to już będę siedział. No i pociąg w końcu ruszył. Miał ruszyć o czwartej, a jest szósta trzy, czyli dwie godziny opóźnienia. No to ładnie, ale ważne, że ruszył, bo już się obawiałem, czy nie ruszy. Ale już jedziemy. Jeszcze ciemno na dworzu. Deszcz pada cały czas, nie przestaje. Taka to oto pogoda na Sri Lance. No, aby dojechać do tej Elli i tyle. Na razie pusty pociąg, mało ludzi, ale później w połowie trasy mają wsiadać podobno. Tak czytałem, że dużo osób później wsiada, no i może być trochę zapełniony. No i żegnaj Kandy, jedziemy do Elli. O, Kandy dwa dni mi starczy. Teraz Ella, góry, pola herbaty. Powinno być fajnie. Jadąc do Elli warto właśnie tym pociągiem o czwartej, chociaż tak naprawdę finalnie on ruszył o szóstej. Ale głośno teraz. No ruszył o szóstej, dwie godziny opóźnienia, ale to chyba przez deszcz. Całą noc padało, nad ranem też. Teraz akurat przestało padać. Miejmy nadzieję, że, że będą prognozy obiecujące, że już nie będzie padać. O, nie wiem, czy to nie jest ta góra, co wczoraj tam byłem na niej wysoko, ale nie jestem pewny. Tam przede mną. No i dobra, jedziemy. Długa jeszcze podróż przed nami. Oj, długa, długa. No i co, pociąg zwolnił trochę. Jedzie chyba piętnaście dwadzieścia na godzinę, jakoś tak. No i pierwsze takie widoczki. Tam z... w oddali widać trochę góry, ale tak trochę za mgło. Co i rusz takie palmy piękne. To jeszcze nie to, na co czekam, nie? Na te, na pola herbaty i tak dalej, ale już zaczynają fajnie. No i pierwsze widoczki już są. Chociaż to nie to, czego się spodziewamy, bo najładniejsze widoczki przed nami. Pola herbat, góry. Na razie tylko palmy, no jakieś budynki, ale też nie jest źle.
O, cieszę się, że pociąg jedzie. Na razie jest spoko, mówię, mało ludzi, ale to dopiero się zacznie. Ale i tak lepiej niż o jedenastej, gdzie już od początku, od samego Kandy już jest ścisk, mnóstwo ludzi, ciasno, a tutaj jest teraz spoko. Mam dużo miejsca dla siebie, nikt tu nie siedzi. O, jest pusto po prostu. Mogę sobie wyjść tam do drzwi, podejść, popatrzeć, co się dzieje. No fajnie, fajnie jest. O, teraz będzie widoczek. O, teraz ładny widoczek. No ładny, ładny. Tam mgła jeszcze daje takiego majestatu fajnego. Jadę już tym pociągiem trzy godziny? Około trzech godzin. I na razie jeszcze nie ma tych najfajniejszych widoków, ale też są fajne. Drzewa, lasy. Fajne lasy po drodze. O, lepiej się trzymać, żeby nie spaść. No, żeby kamera nie spadła, no to jest fajnie. Pociąg wolno jedzie, zatrzymuje się, są stacje, bo to nie jest pośpieszny. Ale i tak fajnie jechać. Dobry pomysł, jechać o czwartej. No, generalnie do szóstej wyjechałem, dwie godziny wcześniej. No i tu już widoczki się zaczynają. Niezłe. W dół i tutaj wzgórza. Tam. Ale znowu skarpa. To jest to chyba. O, i tu piękne wzgórza herbaty. O, tam nawet widzę, że ktoś coś tam robi przy herbacie. Widać jedną osobę albo dwie. Ale pięknie. No i pierwsze wzgórza herbaty. Ktoś tam macha. Dzisiaj pracują w taki deszcz. Zbierają chyba herbatę. Dobra, bo gwiżdżę to już chyba będzie, chyba będzie stacja jakaś. Nie. No i pola herbaty. Przepiękne. Przepiękne pola herbaty. Który, o, czekaj. Tam jakieś miasteczko w oddali. Tutaj jakieś domy. Nie wiem, gdzie się zbliżamy. O, a tutaj te pola herbaty, ale taka słaba ta herbata, chyba już zebrane.
Tutaj droga idzie. Tu ulica idzie, droga, pewnie można też do Eli jechać. Ten pociąg. Nieźle, nieźle to wygląda wszystko. Fajna trasa, warto jechać. Się na stacji, teraz sporo ludzi tu siadło, więc już się robi powoli ciasno. Nie ma jeszcze tragedii. Ja wsiadłem w Kandy, więc sobie zająłem miejsce tu przy oknie, więc będę kręcił z okna, bo nie wiem, czy tam się dostanę do drzwi. Stałem sobie tam w drzwiach trochę i zobaczymy, jak to będzie.
Jazda pociągiem! Mogę stać przy drzwiach. O, jestem w drzwiach, tylko muszę uważać, żeby czegoś nie odwalić. Ale piękne pola herbaty. I ja tutaj sobie obserwuję. Jest zarąbista zabawa. Nie no, fajna przygoda. Pociąg na Sri Lance to trzeba, trzeba to przeżyć. No i te pola, kurde, one są tak piękne. Tam jakiś wodospadzik. Ta trasa jest tak malownicza, tu troszkę lasu. Tu już takie wzgórza troszeczkę. A tutaj znowu pola herbaty. To jest piękne. O, następne pola herbaty. Pięknie, pięknie. Piękna trasa. I można wyglądać sobie normalnie. No i o tej porze to był strzał w dziesiątkę, żeby jechać, bo naprawdę nie ma za bardzo tłumu ludzi. Można sobie wyjść tutaj, popatrzeć, posiedzieć na siedzeniu, później wyjść tutaj. Jest super. Wygląda toaleta w, w lankijskim pociągu. Jest tu zlew, taki kran, ale zobaczcie, zobaczcie kibel, jest normalnie dziura na wylot i tyle. I wszystko leci na tory. Tak to wygląda w lankijskiej toalecie w pociągu. W pociągach lankijskich. Na Sri Lance. Dziura.
Piąta godzina mojej podróży. A jeszcze przede mną pewnie z pięć. Nie, może nie będzie pięć. Zobaczymy, ile będzie. A od wyjścia z domu osiem, bo wyszedłem po drugiej, a ten, no wiadomo, o szóstej wyjechał, więc trochę się naczekałem, dwie godziny zaczem wyjechał. Ale patrzcie, jak pięknie tu jest. Stoimy na jakiejś tam stacji, ale jakie piękne tam góry są. Pięknie. Ogólnie podróż tym pociągiem jest przepiękna. Widokowo przepiękna, wiadomo, komfortowo to na to nie patrzę w ogóle, chociaż nie jest źle, postoję trochę, posiedzę. Ja wiedziałem, na co się piszę, że nie będzie tak łatwo, więc nie narzekam. Raczej jestem zadowolony, bo jakbym jechał tym o jedenastej, byłoby dużo gorzej. Więc nie narzekam, że jesteśmy na stacji Nanu Oya. Tu najwięcej ludzi wsiada właśnie i cały pociąg jest zapchany. Dobrze zrobiłem, że o tej rano z Kandy wystartowałem.
Ludzi normalnie wygląda. Cały pociąg zapchany. Mnóstwo ludzi. No, a ja się siedzę przy oknie. No i chyba będzie dobrze. Jeszcze za trzy godziny pewnie będziemy jechać. Tak myślę. O kurde, po nie wiem, chyba dwanaście godzin. Ile ludzi, kurde. Tłum. Wszędzie tłum. Z tego pociągu, jak się wszyscy wysypali, to tłum ludzi. Masakra trochę, ale jestem. Najważniejsze, że już jest. Teraz wyjść ze stacji. Jeszcze trzeba tam bilet chyba pokazać. A gdzie ja go mam? Dobra, wyszedłem ze stacji, jestem w Ella. Ella, Ella, jak ta Ella wygląda. Taki dworzec. No i tak to wygląda. Ale już jestem. O, dziesięć godzin to jechałem, ale od drugiej w nocy, od drugiej w nocy jestem już na nogach, bo od drugiej się obudziłem. Druga trzydzieści wyszedłem z hotelu, a jest godzina, nie wiem, około szesnastej chyba. Nawet nie wiem, powiem szczerze, zaraz spojrzę. Godzina piętnasta czterdzieści dwa. O. Dobra, teraz idę do swojego hotelu, ale tu auto stoi. Ja nie przejdę. Kurde, bo oni sobie takie wycieczki robią, że jeżdżą. Tędy. Jeżdżą sobie.
Pociągiem, a później te busy to wszystko po nich przyjeżdżają. Tak mi się wydaje. O, zobaczcie, jak to wygląda. Hello. It's okay, man. No i dobra, zobaczcie, tak to wygląda. Trochę głodny jestem, <laughs> bo praktycznie nic nie jadłem, tylko ciastka. No i tak wygląda Ella, centrum miasta. O, taka wioseczka górska właśnie. Dość fajnie się to prezentuje. Tuk-tuki oczywiście jeżdżą. To na całej Sri Lance. No. Nawet fajnie to się prezentuje. Takie miasteczko. Pierwszy rzut oka mi się podoba. Dobra, jestem już w tym pokoju, ale powiem, że jeden z gorszych, jakie do tej pory miałem. No jest łóżko, tam taki ten, taka szafeczka. Łazienka jeszcze w miarę okej. Nie jest zła, ale ten pokój, no łóżko okej. Tutaj wiatrak, tutaj, ale te ściany, to kurna. Tam coś jakieś jest, nie wiem, czy no, brudne te ściany, to wszystko. No nie wygląda to dobrze. No ale co, zabukowałem. Trochę licha. Nie mogłem wybrać, kurde. Za cztery noce to płacę sześćdziesiąt dolarów. Za cztery noce, czyli jeszcze tak w miarę okej. Co, Ella tak naprawdę to mocno turystyczna miejscowość. Dużo Europejczyków. Gdyby nie tuk-tuki i obsługa lankijska, to bym pomyślał, że to Europa jakaś, jakieś, nie wiem, gdzieś jakieś w górach miasteczko w Europie. Ale że jeżdżą tuk-tuki i obsługa lankijska w restauracjach, w barach, no to to nadal Sri Lanka. Ale tak to wygląda. Mocno turystyczne. Sporo turystyczne. Mówię, ten pokój, który ja mam, nie jestem za bardzo zadowolony, <clears throat> ale już nie było aż tak dużo miejsc. To co na Bookingu, to jeden z tańszych. No i nie jest to pokój marzeń. Trochę jestem niezadowolony, no ale chyba się, chyba jakoś już tam przemogę, prześpię się. Cztery noce będę. A jutro ruszam w eksplorację tutaj okolic. Na Small Adam Peak pójdę, pewnie na ten most pójdę. A na razie tutaj zwiedzam Ellę. O, dzisiaj tu sobie połażę, byłem zjeść. Jedzonko bardzo dobre, nie nagrywałem, bo się wstydziłem trochę. Jakoś tak nie miałem chęci nagrywać. No a teraz chodzę sobie po okolicy tutaj Ella. Tuk-tuk hałasuje. Tu następnym jest, jestem nadal w Sri Lance.
Ogólnie fajne miasteczko, ale mówię, wszystko pod turystów, bardzo turystyczne, no ale to normalne, tak? Wiedziałem, gdzie jadę. No, wiele tych pensjonatów, barów, restauracji. Wszystko przygotowane pod turystów.